Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Życie z pasją. Znajdujemy się w Płocku, w przepięknym miejscu, bliskie mojemu sercu zresztą, a moim i Państwa gościem jest wyjątkowa osoba. Młoda, utalentowana, z wielkimi osiągnięciami sportowymi, a w dzisiejszym odcinku będziemy latać. Znajdujemy się w garażu u jednego z najmłodszych mistrzów świata, a konkretnie trzykrotnego mistrza świata, Wojtka Bógdała. Wyjątkowa postać, wyjątkowy sport. Jak ja to mówię, lata z silnikiem na plecach. Jest to motoparalotnia. Jak już mi zwrócił wcześniej uwagę, żebym pamiętał też o tej nazwie. Wyjątkowy sport, uważam, że też i niebezpieczny, ale ciekawy. I jak się zaczęła Twoja przygoda z tym sportem?
Moja przygoda zaczęła się dosyć standardowo, ponieważ w wieku 3 lat mój tata zaczął latać.
I tak naprawdę jeżdżąc razem z nim na łąkę, na lotnisko, na różne zloty, poznawałem ten sport i to, na czym to polega. W zasadzie to jeszcze wtedy nie był sport taki zawodniczy, tylko po prostu latanie jako forma hobby. Potem u taty przerodziła się to w formę pracy i zaczął zajmować się zdjęciami lotniczymi. I w końcu później, kiedy zacząłem ja samodzielnie już latać, to stwierdziłem po roku latania, że latanie wokół tak zwanego komina nie jest dla mnie interesujące i chciałbym po prostu czegoś więcej. Albo rozwijać się w tym sporcie, zacząć latać w zawodach, albo może szukać czegoś innego, bo tak jak powiedziałem, latanie wokół komina już nie było dla mnie interesujące. Latanie do jednej babci, drugiej babci, do cioci, wujka.
Chciałeś pójść po prostu do przodu, chciałeś czegoś więcej.
Chciałem czegoś więcej, tak. I pamiętam, jak pojechaliśmy na nasze pierwsze zawody jako obserwator do Łomży, zobaczyłem, na czym to polega, jak latają zawodnicy. Potem po powrocie zacząłem już bardzo aktywnie trenować, przygotowywać się i potem pamiętam, jak pojechałem na pierwsze swoje samodzielne zawody.
W jakim to było wieku?
To było przed maturą akurat. I pamiętam, jak na te zawody pojechaliśmy i je wygrałem, pokonując 2 czy 3 zawodników z kadry Polski, którzy też tam brali udział. Co jest jeszcze najpiękniejsze w tym wszystkim, że jeżeli na przykład organizuję loty tandemowe i zapraszam kogoś, żeby ze mną poleciał, to ta radość tych osób, które wylądują i się cieszą, że albo przełamały barierę strachu, tak, albo że zobaczyły miasto z zupełnie innej perspektywy dla osób, które latają nad swoim domem, widzą, o, tu chodziłem do szkoły, tu do kościoła, tu moja babcia, ciocia mieszka i to jest...
Swój strach.
Naprawdę ludziom się czasami łza wokół kręci, że to, co obserwowali przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat, w jednym momencie wygląda zupełnie inaczej niż tak, jak było wcześniej.
Zawsze gdzieś chciałem łączyć te swoje hobby, tą swoją pasję latania z życiem. I tak naprawdę udało mi się to.
Z jaką szybkością i na jakich wysokościach można latać motoparalotnią?
Nasze konstrukcje latają z prędkością od około 40 do 80 kilku kilometrów na godzinę, czyli to jest nasza prędkość względem wiatru. Jeżeli lecimy z wiatrem, to mój rekord to był ponad 130 km na godzinę. To wtedy prędkość wiatru sumuje się z naszą prędkością, a jeżeli lecimy pod wiatr, to się odejmuje. Zdarzało się też tak, że latałem do tyłu. Jeżeli chodzi o wysokości, najczęściej latamy do 500 metrów. Najwyżej byłem na 3 kilometrach.
To już niebezpieczne jest.
Nie, to nie jest niebezpieczne, tylko jest zimno.
A jak z tlenem? Czy na takiej wysokości nie potrzebujesz tlenu?
Nie, jeszcze do 3 km nie ma problemu z tlenem, tylko jest jeden problem, że temperatura już spada nam o około 20 stopni Celsjusza i po prostu no, jest już ujemna temperatura, tak?
Robi się zimno.
Także jeżeli na dole startujemy, jest gorąco, ubierzemy się ciepło, polecimy spoceni na górę, to potem bardzo łatwo jest się przeziębić.
Robiłeś wiele zwariowanych, można powiedzieć, rzeczy, nawet bym powiedział w cudzysłowie oczywiście hardkorowych. Lądowałeś na skrzydle samolotu, na samochodzie, prawda? Próbowałeś, tam to były co prawda sekundy, ale to jednak jest, niektórzy mogą powiedzieć zwariowane, niebezpieczne, niektórzy mogą powiedzieć, że wymaga też dużej odwagi, prawda? No bo jednak to było przemyślane i zdecydowanie chcieliście to wspólnie zrobić, tym bardziej, że no jednak to jest bardzo niebezpieczne.
Te dwa przypadki, o których mówisz, są dosyć różne. Najpierw jak lądowałem na samochodzie, to to nie był samochód, który po prostu jechał z jakąś stałą prędkością, tylko jechał nim Kuba Przygoński, który palił tak zwaną gumę i ten samochód nie jechał równo stabilnie. On, mimo że jechał prosto, to minimalnie przesuwał się w lewą, w prawą stronę i w moment, kiedy ja nim doleciałem i postawiłem nogi na jego dachu, To czułem po prostu, jak mi się ten samochód przemieszcza pod nogami na boki i to było dosyć dla mnie trudne do tego, żeby ten lot, to stanięcie na tym samochodzie ładnie i bezpiecznie wykonać. Jeżeli chodzi o lądowanie na samolocie, to najdłuższym takim kontaktem, który utrzymaliśmy, że trzymałem nogę na skrzydle, to było ponad 40 sekund podczas treningu. Na pewno nie można tego porównywać do lotu samolotem, ponieważ to jest coś zupełnie innego. To jest tak jak porównywać jazdę motocyklem do jazdy tirem.
Czyli po prostu tu masz...
Lecąc na motoparalotni mamy bezpośredni kontakt z powietrzem. Czujemy to, wszystko widzimy. Jesteśmy bardzo manewrowi, latamy gdzie chcemy na niskich wysokościach i naprawdę to jest coś pięknego, czuć tą przyrodę, widzieć te wszystkie widoki na własne oczy, nie przez szybę.
Znajdujemy się na lotnisku w Płocku, to właśnie tutaj Wojtek trenuje, to właśnie stąd startuje i spędza bardzo dużo godzin na motoparalotni. Mamy ze sobą dwie motoparalotnie, jedną w tandemie, gdzie lata z klientami, z przyjaciółmi. Wojtku, chciałbym, abyś omówił, aby każdy widz wiedział, do czego, jaki element służy, bo przyznam się Państwu szczerze, że pierwszy raz coś takiego widzę. No i pierwsze moje kroki z Wojtkiem zrobię dziś. Kroki. Polatamy wspólnie, także oddaję Ci głos, Wojtku.
To są dwa sprzęty motoparalotniowe, które służą do latania. To jest wózek, czyli urządzenie, w którym można siedzieć i nie trzeba zakładać tego na plecy, żeby wystartować. Z przodu siedzi pasażer, to jest akurat dwuosobowa, z tyłu siedzi pilot. Mamy silnik, który ma 65 koni mechanicznych, śmigło trzyłopatowe, które nas generuje ciąg, który nas po prostu pcha i trzy koła. Praktycznie do tych elementów, do karabinków podpinamy skrzydło, które leży tutaj w worku, które za chwilę razem rozłożymy i kaski z łącznością, które służą do komunikacji pilota z pasażerem.
Czemu służą właśnie te siatki tutaj?
Ta siatka jest właśnie po to, żeby przy starcie żadna linka nie została tą stroną wciągnięta do śmigła, żeby śmigło jej nam po prostu nie obcięło, a także żeby też nie wpadły żadne inne elementy, które mogłyby nam na przykład wypaść z kieszeni.
Czy ludzie, którzy przyjeżdżają do Ciebie i pierwszy raz wsiadają na tą motoparalotnię, czy mają uśmiech na twarzy, jak lądujesz? Czy już są szczęśliwi? Czy zdarzały się również takie przypadki, kiedy byli tak przerażeni, że chcieli zaraz lądować?
Nie, nie miałem takiego przypadku, że jeszcze ktoś chciał lądować. Było tak, że często osoby po wystartowaniu bały się, ale tego, jak będzie wyglądało lądowanie. I to praktycznie był jedyny strach, który gdzieś tam się wzbudzał w ludziach, ale ogólnie wszyscy bardzo pozytywnie, zawsze zadowoleni, z uśmiechem na twarzy i naprawdę bardzo dużo osób wraca, żeby polecieć jeszcze raz.
Czy na takiej motoparalotni można latać sobie tak po prostu bez żadnych uprawnień?
Nie, na motoparalotni nie można latać bez uprawnień. Do lotów potrzebne jest nam świadectwo kwalifikacji, oddzielne jest uprawnienia do latania jednoosobową motoparalotnią i dwuosobową.
No cóż, to co, rozkładamy wszystko i przechodzimy teraz do latania. Mam nadzieję, że pokażesz wszystkim widzom, co potrafisz robić na motoparalotni, ale to już sam, <laughs> beze mnie. No a ze mną wylecimy sobie gdzieś tam nie za wysoko, nie za szybko, bezpiecznie, żebym szybko mógł wrócić do swojej żony, żebym był cały i zdrowy. Specjalnie dla Państwa przebiorę się i wspólnie z Wojtkiem polecimy, aby pokazał mi Wojtek przepiękny Płock, który ma też swoją historię.
I z tego, co Ty mi mówisz, świat przepięknie wygląda z góry, a będziemy, mam nadzieję, że na tyle wysoko, abym najciekawsze miejsca w Płocku zobaczył z powietrza. Proszę Państwa, było genialnie. Dla wszystkich niedowiarków. Niebo istnieje naprawdę i sam tego doświadczyłem. Dzięki, Wojtuś.
Dzięki.
Niesamowite emocje. Mogliśmy sobie polatać, nie tylko ja, ale również i operatorzy, za co Ci bardzo serdecznie dziękuję. Mogliśmy też przypatrzeć się, jak wykonywałeś różnego rodzaju takie triki, jak ja bym powiedział, w powietrzu. Jest to dosyć groźne, bo to są duże prędkości, duże przeciążenia. Rzędu myślę, że chyba 4G, co? Jak to wygląda?
No, tak około. Są to duże przeciążenia, ale nie jest to moim zdaniem niebezpieczne. Jeżeli wiemy, jak to robić i jesteśmy świadomi wszystkiego, co się po prostu dzieje, to naprawdę można takie figury wykonywać bardzo bezpiecznie.
Jak byś chciał zachęcić Młodych ludzi, czy to chłopców, czy dziewczynki, do tego, aby w przyszłości spróbowały właśnie tego sportu, którym Ty się zaraziłeś od swojego taty, bo może nie mają ojca, który lata na motoparalotni, czy mamy, czy dziadka, czy wujka, ale abyś Ty jako taki, można powiedzieć, że może przyszły ich mentor, w jakiś sposób zaraził ich bakcylem tej wyjątkowej. I ja uważam kolejny etap naszej przygody za zamknięty, ale wyjątkowej pasji.
Uważam, że każdy z nas raz w życiu powinien spróbować wszystkich różnych sportów po to, żeby zobaczyć, w którym się czujemy najlepiej, co nam najbardziej odpowiada. Jeżeli ktoś chce przyjść i zobaczyć, jak wygląda motoparalotniarstwo, polecieć ze mną, nie ma żadnego problemu, zapraszam. To jest naprawdę piękne, że możemy oderwać się od ziemi i zostawić to wszystko, to co jest tutaj, na dole i przejść zupełnie do innej krainy.
Czy zamieniłbyś to na coś zupełnie innego?
W tej chwili nie.
Czyli warto było?
Warto.
Zacisnąć zęby i walczyć do końca i nigdy się nie poddawać. Bardzo Ci dziękujemy i tym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Zapraszamy na kolejny w przyszły piątek, nie przegapcie. Ludzie z pasją, którzy przeżyli nie tylko przyjemności, ale też i upadki, ale przez te upadki są mądrzejsi i idą cały czas do przodu. Bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję, że przez Ciebie nie jeden jeszcze będzie latał u nas w Polsce i będzie może mistrzem świata.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.